Zanim przejdziemy jeszcze do materiałów, jak faktycznie serwisować te rowery, jak to robić, co potrzebujecie, takie absolutne minimum, żebyście mogli przy swoim rowerze już coś podziałać. Potrzebujecie mieć smar do łańcucha. Ja mam dwa, bo testuję różne wersje, ale generalnie zawsze używam smaru na warunki mokre, nie używam żadnych innych smarów. Używałem Finish Line'a, teraz używam Muc-Offa, zawsze smar na warunki mokre. Oprócz tego potrzebujecie mieć zestaw narzędzi, który tak naprawdę można kupić taki prosty zestaw, który ma, nie wiem, z osiem różnych funkcji. Można kupić taki zaawansowany zestaw. Generalnie zawsze to i tak powinniście wozić ze sobą na rowerach, więc tak czy siak jakiś taki zestaw jest Wam potrzebny, żeby go mieć. Także podstawowy zestaw, który ma wszystkie imbusy, Torxa, powinien Wam wystarczyć, żeby rower tak naprawdę praktycznie rozłożyć na części pierwsze, zrobić z nim to wszystko, co potrzeba. Zawsze musicie mieć jakieś czyściwo, no ja mam akurat ciuszki po swoich małych dzieciach, więc czyściwa zawsze używam, będzie na pewno potrzebne, nigdy tego jest nie za wiele. Musicie mieć na pewno też pompkę, którą będziecie pompować sobie oczywiście koła, więc musicie kupić pompkę, warto sobie wydać na to trochę więcej pieniędzy, żeby była aluminiowa, bo z tym się będziecie później szarpać. Jeśli macie powietrzne zawieszenie, warto mieć własną pompkę do Amora, bo w zależności od tego, ile napakujecie, to też zupełnie inny odcinek, ale pompkę do Amora własną warto mieć lub do dwóch Amorów, zależy jaki macie sprzęt. No i najlepsza, najważniejsza rzecz, szczoteczka do zębów.